Zatrzymało się hmm, na tym, które ukazuje Twoje duchowe potencjały.
Widzę...
Możesz zacząć od siebie, jeżeli reszty nie da się jakoś konkretnie opisać. To jak Ty wyglądasz?
Nie wiem, czy mam ciało.
Mhm.
Nie wydaje mi się.
Mhm. To czym jesteś? Energią?
Tak.
Mhm. To jak byś opisała swoją własną energię?
Niebiesko.
Mhm. Co to oznacza?
Jestem... Nie mam rozmiaru.
Mhm.
Jestem jak pył.
Mhm. Jesteś gdzieś w jakimś wymiarze fizycznym, czy powiedziałabyś, że raczej po stronie duchowej?
Po stronie duchowej.
Mhm. I co tam robisz po tej stronie duchowej? Czym się zajmujesz?
Szukam czegoś.
Mhm.
Szukam... Jest gwiazda.
Mhm.
Trzeba... Nie chcę jej chronić, ale muszę wiedzieć, gdzie jest, żeby, żeby wiedzieć, gdzie jest.
Mhm. Żeby nikt jej nie wykorzystał pewnie.
Nawet nie do końca.
Mhm.
Ona jest, energia jest bardzo silna.
Mhm. A sama jej szukasz? Czy masz pomocników? Albo inne dusze, inne energie, które ci pomagają?
To jest moje zadanie.
Mhm. A kto ci to zadanie dał?
Jesteśmy grupą
Mhm.
i ona po prostu istnieje.
Mhm. To zadanie po prostu istnieje, czy ta grupa?
Zadanie.
Mhm.
Wiemy, co mamy robić
Mhm. W jaki s-, tak?
i wiemy, gdzie ona jest.
Ta gwiazda?
Tak.
Mhm. Czy ta gwiazda jest teraz ważna Dla naszego wszechświata, dla tego czasu w tu i teraz?
I ona była istotna kiedyś.
Mhm. Dlaczego była taka istotna? Już teraz chyba możemy na, o to zapytać, skoro już teraz nie jest tak istotna.
To był plan.
Mhm. Czy ona, czy z niej coś powstało?
Była źródłem.
Mhm. Źródłem energii?
Była bazą.
Mhm. Dla kogo była bazą?
Podstawą.
Mhm.
Był pierwowzór
Czego? Czego to był pierwowzór? Może dla stworzenia jakiejś galaktyki, czy nie?
układu.
Mhm.
Była bardzo niestabilna,
Mhm.
ale miała największy potencjał.
U- Mhm. Opowiedz coś o tym potencjale. Tam były jakieś planety, które powstały też właśnie w takim układzie?
Planety były nieistotne.
Tylko ta gwiazda?
Ta gwiazda
Mhm.
miała odpowiedni rozmiar
Do czego?
do podtrzymania
Czego?
ciężaru, do stabilności.
Tego układu?
Tak.
Mhm. I co, co robiliście jeszcze z tą gwiazdą? Pilnowaliście jej właśnie, żeby była stabilna? Udało się to czy nie?
Musieliśmy ją uspokoić.
Mhm. A w jaki sposób?
To jest łatwiejsze niż myślisz.
Mhm.
To jest potrzeba. To jest
Intencja tak zwana?
intencja, czynność, rozkaz. To jest,
Wyrażenie wolnej woli? Czy nie do końca?
to jest jak, nie ma takiego słowa, ale
Mhm. No nasze słownictwo ludzkie jest ograniczone.
tak, to jest jak tu i teraz.
Mhm.
To jest jak realność, to jest jak
To jest jak energia po prostu, która nie ma początku ani końca, z której wszyscy jesteśmy zbudowani. Dobrze to rozumiem?
To jest bardziej początek i koniec jednocześnie. To jest, to jest krótkie, ale to jest
Punkt zero.
kontrola. To jest
Mhm.
przeobrażenie.
Mhm.
To jest ciąg zdarzeń. To jest znaleźliśmy, więc jest.
Mhm. Czyli trochę to, co byśmy mogli określić w dzisiejszych czasach manifestacją.
Tak.
Mhm. Czyli jest to łatwiejsze dlatego...
Ale jest, tak, jest łatwiejsza.
Mhm. Jest łatwiejsze dlatego, że my tak jakby to wykreowaliśmy, stworzyliśmy, czy, czy wy, wasza grupa, tak? W pewien sposób.
Dla nas jest to prostsze. Nie, to nie ma, to jest instant.
Mhm. Niesamowite. I co robicie dalej? Jeżeli da się utrzymać tą energię, co robicie dalej? Szukacie kolejnej gwiazdy, sprawdzacie w ogóle, czy tych gwiazd jest więcej?
To byłam, moje zadanie było, żeby ją znaleźć
Mhm.
i zmieniłam się, gdy to zrobiłam.
Mhm. Co się zmieniłaś?
Przestałam być tym, kim byłam wtedy. Byłam, byłam po to, żeby to zrobić i zrobiłam to, więc przestałam być.
Mhm. Mhm, bo już nie miałaś takiego celu.
Tak.
Zmienił się wtedy twój cel?
Wróciłam
Gdzie wróciłaś?
do źródła.
Mhm. Opowiedz o tym.
Jak masa. Jest
Wszechmocne.
główka od szpilki.
Mhm. Równocześnie małe i duże?
Tak.
Mhm. Początek i koniec też w jednym punkcie.
Tak.
Mhm. Czy tam uzyskujesz kolejne zadanie, czy po prostu tam spędzasz jakiś czas?
Tam jest wszystko.
Mhm. To na co ty się decydujesz?
Jest to... Nie ma tutaj żadnej idei.
Mhm.
Nie ma tutaj żadnego celu, nie ma tutaj żadnych potrzeb, żadnych...
Mhm. A nie masz potrzeby doświadczania czegoś jeszcze, czy nie?
To jest... To jest dalej, to jest po podzieleniu. To jest kiedy wychodzi, to jest wtedy on, ono ma cel. Masa nie ma celu.
Mhm. Mhm. A jak to się dzieje, że coś wychodzi i wtedy dostaje cel?
Masa
Jak
jest jak iskra, to jest jak... To jest naturalny...
cykl.
Tak, to jest istota istnienia.
Mhm. Mhm.
Fakt. On się rozdziela i rozszerza.
I wtedy już jest nadany cel.
Tak.
I jakieś zadanie, jakiś kierunek.
Tak.
Ale ogólnie nikt z Was, z tej energii, po prostu ze źródła nie wie, kiedy będzie co, gdzie i jak. Po prostu jak jest potrzeba, wtedy jest taki podział i idziemy wykonywać zadanie, tak?
W źródle nie ma nic w kontekście tożsamości.
Mhm. Po prostu jest.
Tak.
Mhm.
I
Okej.
jest zbiorem
Zbiorem czego?
świadomości.
Mhm. I ty jesteś jej częścią.
Każdy jest.
Mhm. To jest piękne. Ja odczuwam źródło jako coś właśnie wszechmocnego, coś, co ma, e, co jest nieskończone.
Tak, bo ono jest i celem, i końcem, początkiem, potrzebą i
Mhm.
rezultatem. Ono jest całością. Więc nie jest niczym.
Pięknie.
Jest wszystkim.
Czy, czy chciałabyś przekazać mi coś jeszcze więcej, czy będziemy prosić już Twoje wyższe ja o zejście? Czy ja już teraz rozmawiam ze świadomością?
Świadomość to za małe słowo.
Mhm. Z czym ja się tutaj połączyłam? To jest niesamowite.
Jak uwolnić swój pełny potencjał, ten duchowy, teraz w tym wcieleniu, w którym jest? Czy możecie udzielić jej takiej informacji?
Ona wie.
Mhm. Ja jednak pyta.
To jest, bo wątpi.
Mhm. A można zrobić coś z tym zwątpieniem, albo skąd to zwątpienie przychodzi?
To jej lekcja.
Mhm.
Musi się nauczyć przestać wątpić.
Mhm. A w jaki najlepszy możliwy sposób mogłaby to zrobić? Możecie dać jej jakieś wskazówki?
Doskonale widzi, że wszystko, w co nie wątpi, działa. Tak.
Mhm. No możecie mi powiedzieć, dlaczego pokazaliście jej to życie właśnie jak była mężczyzną, bo czy właśnie chodzi też o to tworzenie z tego powietrza, tej kuli? Bo mia- mówiła, że miała się nauczyć pokory, e, samego życia też. Możecie coś więcej na ten temat powiedzieć?
To jest tylko wspomnienie. To jest jedno życie.
Mhm.
Nie ma znaczenia.
Nie ma znaczenia, okej. A co ma... z-
To jest ludzkie wcielenie. To jest człowieczy kierunek, rola.
Mhm.
Jak być człowiekiem.
Mhm. Jak doświadczać jako człowiek w świecie materialnym?
Tak.
Mhm. A możecie powiedzieć coś o tym drugim życiu, które wybrałyśmy, szukanie tej gwiazdy? Co to była za gwiazda? Bo to też pokazuje potencjał Michaliny, tak? Z poziomu duchowego mam na myśli.
Mm. Każdy ma ten potencjał
Mhm. Do czego dokładnie?
bycia częścią, bycia jednością.
Mhm. Ale nie każdy tutaj z poziomu ludzkiego to wie i rozumie, czuje.
Tak, nie każdy, nikt praktycznie.
Mhm.
Mały odsetek ludzi.
Tak. A
Jest proces.
teraz jesteśmy w procesie.
Tak.
Moje wyższe ja mi przekazało, że jesteśmy w takim momencie mieszania. Po to, aby stworzyło się coś innego, nowego z tego wymieszania.
To też pewnie jest jakaś forma procesu.
Tak.
Mhm. A możecie powiedzieć teraz, w tym wcieleniu, w tym życiu Michalina jako Michalina, czy ona ma jakieś blokady w sobie pod postacią strachu, lęku, takie wewnętrzne jakieś przeszkody, które nie pozwalają jej żyć swoim potencjałem, robić tego, co daje jej spełnienie. Czy jest coś takiego w niej?
Nie ma ograniczeń, tworzy je sama.
Mhm. I co to są za ograniczenia?
Wydaje jej się, że powinna je mieć.
Mhm. I co możemy z tym zrobić? Możemy jakoś jej pomóc w tym, żeby ona zrozumiała, że nie musi tego mieć? Czy wystarczy jej odsłuchać to nagranie?
Ona to wie.
Mhm. Tylko się upiera.
Tak. Potrzebuje mieć ograniczenia.
Mhm. Tak uważa.
Tak, ona chce mieć ograniczenia.
A czemu chce je mieć?
Żeby czuć się normalnie.
Ale ona jest wyjątkowa.
Tak.
To po co jej ta normalność?
Żeby się
Boi się tego, że będzie odstawać od innych?
odstaje, tak.
Mhm. A jaką ona ma misję teraz w tym wcieleniu? Dlatego, że ma tą wyjątkowość ogromną, że z tym potencjałem całym przyszła. To jest związane pewnie z jej misją, prawda?
To po prostu musi tutaj być.
Mhm. Działa energetycznie już.
Tyle. Tak.
Mhm.
Nic więcej.
Mhm. Czy jest jakaś konkretna dieta, którą powinna jeść, żeby jej ciało też czuło się lepiej? No bo ciało jest pojazdem dla naszej energii. Albo coś, czego nie powinna jeść, nie powinna się czymś odżywiać, żeby mieć więcej energii, tej motywacji i tak dalej.
Jest stworzona z tego, co ją otacza. Niech spożywa to, co ją otacza naturalnie.
Mhm.
Tylko to, co znajdzie. Nic z zewnątrz.
Mhm. Czyli bardziej takie sezonowe rzeczy, tak?
Naturalne. Po prostu proste.
Naturalne. Mhm. Okej. Czyli żadnego mięsa? Czy mięso też?
To nie ma znaczenia.
Nie ma znaczenia. Mhm. To już kiedyś mi mówiliście, że to nie ma znaczenia. Bo my po ludzku wymyślamy różne idee, które mają nas bardziej duchowo poprowadzić dalej. A wy często mówicie, że to nie ma znaczenia.
Tak, to nie ma znaczenia.
Mhm.
To jest część tego, co istnieje, więc nie ma znaczenia. To po prostu jest.
Po prostu jest energią tak naprawdę.
Tak.
Mhm.
Czyje pytanie o to, co zrobić, aby zaakceptować siebie, pewnie też wynika z tych blokad, które sobie sama wymyśla, tak?
Tak.
<laughs> Okej.
Bo to jest idea, która powstała tutaj. To nie jest realne. Nie da się nie akceptować siebie.
Tak, bo, bo źródła jesteśmy po prostu. I nie ma niczego, czego nie moglibyśmy akceptować, pewnie, tak?
Tak, to jest. Tak, bo wszystko istnieje, więc wszystko jest akceptowalne.
To jest piękne. Niesamowite jest z wami porozmawiać. Mm. Ale ma też pytanie, <laughs> i może z tego będziecie się śmiać. Jak wzmocnić swoje połączenie z wyższym ja, przewodnikami, przodkami, w ogóle ze światem, z planetą, z naturą?
A ona ma. Kropka.
Tak to poczułam, że ona po prostu to ma. To jest znowu nasz pewnie egotyczny umysł, ten wytwór, który my mamy w umyśle.
Tak. To jest język, który został jej przekazany tutaj. To jest jej ubranie słowa.
Mhm. Taka maska, którą mamy.
Tak, to jest po prostu, istnieje. Nie da się mniej lub bardziej.
Mhm.
To istnieje.
Ja znowu to powiem, to jest niesamowite z wami rozmawiać.
Robisz to codziennie.
Ja?
Tak.
A ja też czasem wątpię. Ostatnio nawet dużo.
Taka jest twoja natura.
Także dziękuję. Mhm. Też jako człowieka, dokładnie.
Jako człowiek.
Ale jesteśmy czymś więcej, także dziękuję za możliwość rozmawiania z wami dzisiaj. Bo to jest niesamowite doświadczenie i czuję taki szacunek do was. Tak po ludzku.
Niepotrzebnie.
Dlatego dodałam, że po ludzku.
Czy wy też dajecie jakieś znaki, wskazówki, na które ona powinna zwracać uwagę?
To jest coś bardziej skomplikowanego. To jest zawsze jeden znak. To jest zawsze jedno i to samo. To nigdy się nie rozdziela na różne rzeczy. To zawsze jest, to nie jest cyfra, liczba, to zawsze jest to samo.
Mhm.
To jest po prostu intuicja.
Mhm. Czyli właściwie ten znak my sobie tworzymy z naszej intuicji właściwie.
Tak, to jest potrzeba odczucia i nałożenia.
Mhm. Potwierdzenia.
Tak, to jest manifestacja po prostu intuicji.
Mhm. Mhm. W świecie fizycznym.
Każda, tak, każda liczba, którą widzisz, jest po prostu manifestacją twojej potrzeby. Twój mózg kreuje potrzebę potwierdzenia,
Mhm.
czucia go twoim,
Tak trochę jak oddanie odpowiedzialności, nie? Bo nam się wydaje z poziomu ludzkiego, że jak zobaczymy coś na zewnątrz, to znaczy, że coś wyższego daje nam potwierdzenia. Tak naprawdę my sami sobie je dajemy.
tak, bo my jesteśmy dla siebie wyższą energią.
Mhm.